Dzień dobry, tu doktor Anna Bukowska i doktor Agnieszka Smrokowska-Reichman. Pracujemy w Katedrze Terapii Zajęciowej Krakowskiej Akademii Wychowania Fizycznego.
Czy jesteś osobą, która cierpi na demencję lub może opiekujesz się w domu bliskim cierpiącym na demencję? Na naszej Akademii Wychowania Fizycznego rozpoczynamy projekt, w którym chcemy sprawdzić, w jaki sposób programy muzyczny i czytelniczy mogą korzystnie wpłynąć na osoby żyjące z demencją oraz ich bliskich.
Uczestnicy naszego badania będą używali w swoich domach aktywności muzycznych i czytelniczych. W tym celu ich opiekunowie zostaną odpowiednio przeszkoleni.
Nasz program został zaprojektowany tak, aby stworzyć opiekunom osób z demencją i osobom cierpiącym na demencję możliwości wspólnego, konstruktywnego spędzania czasu. Chcemy się dowiedzieć, jak może to wpłynąć na Państwa samopoczucie i zdrowie.
Poszukujemy chętnych, którzy pomogą nam przetestować te wyjątkowe domowe programy. Co ważne, do wzięcia udziału w badaniu niepotrzebne są żadne wcześniejsze umiejętności czy kwalifikacje, zarówno w zakresie muzyki czy czytelnictwa.
Dostosujemy programy w ten sposób, aby odpowiadały Państwa potrzebom i były zgodne z Państwa zainteresowaniami.
Rozpoczynamy rekrutację. Jeśli Państwo lub ktoś, kto go, kogo znacie, mógłby skorzystać na udziale w naszym badaniu, prosimy o skontaktowanie się z nami.
Wierzymy, że nasz program, nasze badania mogą przyczynić się do poprawy jakości życia osób cierpiących na demencję oraz ich opiekunów domowych, ale potrzebujemy Państwa pomocy, aby móc to potwierdzić.
Nasz międzynarodowy projekt nazywa się HOMESIDE i w Polsce jest wspierany przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
Jeśli chcielibyście Państwo uzyskać dodatkowe informacje na ten temat, prosimy o kontakt z nami drogą telefoniczną lub mailową.